Wchodzisz do kuchni, otwierasz lodówkę, patrzysz na półkę. Jest tam. Niewinne, tanie, zupełnie zwyczajne. Warzywo, które wielu mężczyzn wyrzuca z talerza. A jednak to właśnie ono może pomóc twojej prostacie szybciej niż niejeden lek z apteki. Wiem, co sobie teraz myślisz. Niemożliwe. Znowu jakieś cudowne jedzenie? Nie, nie będzie tu cudów. Nie będzie tu bajek. Będzie biologia. Jestem lekarką od ponad 30 lat. Zajmuję się wyłącznie mężczyznami po 60. I przez te wszystkie lata nauczyłam się jednego. Ciało nie kłamie, ale trzeba umieć go słuchać. Więc dziś opowiem ci o prostacie i o jednym warzywie, które potrafi zatrzymać jej powiększanie się szybciej, niż sądzisz. Ale najpierw, dlaczego prostata rośnie? Przerost prostaty, łagodny, nienowotworowy, dotyczy nawet 70% mężczyzn po 60 roku życia. Objawy? Trudność w oddawaniu moczu, ciśnienie słabe, przerywane, budzenie się w nocy, uczucie, że nigdy nie do końca się wysikasz. Dlaczego to się dzieje? Z wiekiem poziom testosteronu spada, a wzrasta poziom dihydrotestosteronu, DHT, jego silniejszej formy. Ten hormon działa bezpośrednio na komórki prostaty, pobudzając ich wzrost. Prostata rośnie, ale rosnąc zaczyna uciskać cewkę moczową. I tu wchodzi lekarz. Najpierw zaleca leki alfa-blokery, potem inhibitory 5-alfa-reduktazy, a w końcu zabieg. Ale co jeśli da się działać inaczej? Wcześniej? Naturalnie? Przykład z życia. Pan Marian, lat 67. Pan Marian przyszedł do mnie 2 lata temu, emerytowany kierowca autobusu. Żona nie żyje, dorosły syn za granicą. Od roku wstawał w nocy nawet 5 razy. Mocz leciał jak przez słomkę. I, jak sam mówił, bałem się już nawet wyjść do sklepu. Nie chciał od razu brać leków. Prosił o coś naturalnego. Wiedziałam, że to nie będzie cud. Ale powiedziałam jedno. Zaczniemy od kuchni. I wtedy pojawiło się to warzywo. O jakim warzywie mówimy? Brokuł. Tak. Brokuł. Nie brzmi spektakularnie, prawda? Ale posłuchaj uważnie. Brokuł zawiera sulforafan, związek siarki, który ma zdolność tłumienia działania DHT. Działa na enzym 5-alfa-reduktazy, ten sam, który przekształca testosteron w DHT. Hormon bezpośrednio odpowiedzialny za powiększanie prostaty. To nie wszystko. Brokuły są także bogate w indole, substancje, które modulują metabolizm estrogenów, co jest niezwykle ważne, bo zaburzenie równowagi testosteron-estrogen to drugi czynnik przerostu prostaty. Mężczyzna po 60 często nie tylko ma mniej testosteronu, ale też za dużo estrogenu. Brokuły potrafią to zrównoważyć. Ale jak to działa? Sulforafan aktywuje enzymy detoksykacyjne w wątrobie, jak GST i NQO1, które zmniejszają stres oksydacyjny w tkankach prostaty.
A mniejszy stres to mniej stanu zapalnego. Mówiąc prościej, brokuł nie tylko działa na hormony, ale też chroni samą tkankę prostaty przed uszkodzeniem. A jeśli ktoś mówi, że to za mało, powiem tak. Pan Marian jadł brokuły co drugi dzień, duszone na parze przez 3 miesiące. Po 2 tygodniach przestał się budzić 5 razy. Po 3 miesiącach jego strumień moczu był jak u 40-latka. Nie wziął ani jednej tabletki. Czy to reguła? Nie. Czy to możliwe? Absolutnie tak. Ale uwaga, to nie tylko brokuły. Nie chodzi o to, żeby jeść kilogramy zielonego. Klucz to synergia. Brokuły działają najlepiej, gdy łączysz je z tłuszczami, na przykład oliwą z oliwek, bo sulforafan jest rozpuszczalny w tłuszczach. Najlepiej gotować na parze, nie smażyć. Temperatura powyżej 140 Celsius niszczy enzymy odpowiedzialne za aktywację sulforafanu. Chcesz jeszcze lepszego efektu? Dodaj czosnek. Alicyna z czosnku zwiększa biodostępność sulforafanu i działa dodatkowo przeciwbakteryjnie. Co jest ważne, bo przewlekłe infekcje prostaty przyspieszają jej przerost. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Bo nie da się opatentować brokuła. Nie zarabia się na nim jak na lekach. Ale ja nie jestem tutaj od sprzedaży. Jestem, żeby powiedzieć ci prawdę. Jeśli masz powiększoną prostatę, nie ignoruj tego. Nie czekaj, aż będziesz miał cewnik. Zacznij od kuchni. Od siebie. Widzisz, jedzenie brokułów to dobry początek. Ale wielu mężczyzn robi jeden wielki błąd. Myśli, że wystarczy włączyć jedno warzywo i po sprawie. Nie. Tak nie działa ani prostata, ani żaden inny narząd. Zatem dzisiaj chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie tylko to, co jesz, ale też jak żyjesz, decyduje o twojej prostacie. Najczęstszy błąd, który przyspiesza przerost prostaty. Siedzący tryb życia. Brzmi banalnie? Ale to on odpowiada za pogorszenie przepływu krwi w miednicy. A prostata to nie mięsień. Nie ćwiczy się sama. Potrzebuje dobrej cyrkulacji, żeby komórki nie zapalały się, nie puchły, nie namnażały w nadmiarze. Codzienne siedzenie przez 6-10 godzin to jak trzymanie prostaty pod poduszką. Długo. W badaniach klinicznych wykazano, że mężczyźni, którzy ruszają się minimum 30 minut dziennie, choćby spacerują, mają o 27% mniejsze ryzyko przerostu prostaty. Dlaczego? Ruch poprawia przepływ krwi, zmniejsza poziom DHT, obniża stan zapalny i, co najważniejsze, reguluje poziom insuliny. A insulina to hormon, który jeśli jest stale podwyższony, stymuluje wzrost tkanek, w tym prostaty. Tak, prostata lubi cukier, ale w zły sposób. Drugi błąd, zła dieta w tle. Weźmy pana Zbigniewa, lat 72. Lubił wędliny. Codziennie. Na śniadanie, do kolacji. Miał też zwyczaj pić 2-3 piwa na wieczór.
Kiedy trafił do mnie, prostata miała już objętość 50 ml, graniczna wartość do operacji. Zapytałam, jaka była twoja dieta przez ostatnie 10 lat? Odpowiedział, typowo polska. I tu jest problem. Dieta bogata w tłuszcze nasycone, mięso przetworzone, mało błonnika, mało warzyw to zaproszenie do stanu zapalnego prostaty. Ciało nie zapomina. Jakie inne produkty działają jak brokuły? Pomidory gotowane zawierają likopen, silny antyoksydant, ale uwaga, tylko w wersji przetworzonej, na przykład sos pomidorowy przecier. Surowe pomidory mają mało dostępnego likopenu. Nasiona dyni, bogate w cynk, który reguluje działanie testosteronu i zmniejsza przerost prostaty, ale tylko surowe, niesolone, nierozgrzewane. Zielona herbata zawiera katechiny, które działają przeciwzapalnie. Picie 2 filiżanek dziennie zmniejsza ryzyko powiększenia prostaty o 25%. Czy suplementy pomagają? To zależy. Saw palmetto, wyciąg z palmy sabałowej, działa podobnie jak leki, hamuje enzym 5-alfa-reduktazy. Badania: skuteczny u około 50-60% pacjentów z łagodnym przerostem. Beta-sitosterol, związek roślinny zmniejszający objawy dolnych dróg moczowych. Ale uwaga, musi być standaryzowany. Suplementy z supermarketu? Zbyt słabe stężenie. Kiedy warto rozważyć suplementację? Gdy objawy są łagodne, gdy dieta i ruch nie wystarczają, gdy chcesz uniknąć leków, ale masz nadzór lekarza. Nigdy nie traktuj suplementów jak zamiennika dla diagnozy. Prostata nie wybacza zaniedbań. Kiedy naturalne metody nie wystarczą. Kiedy oddajesz mocz z trudem i musisz cisnąć. Budzisz się więcej niż 4 razy w nocy. Masz uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Dochodzi do krwiomoczu lub bólu. W takich przypadkach nie próbuj samoleczenia. Zrób badanie. PSA, antygen specyficzny dla prostaty. Norma do 4 ng ml. Wzrost powyżej tej wartości może oznaczać zarówno przerost łagodny, jak i coś groźniejszego – rak prostaty. USG przezbrzuszne lub przezodbytnicze pozwala zmierzyć objętość gruczołu. Norma 25-30 ml. Badanie per rectum, fizyczne sprawdzenie struktury gruczołu. Wiem, to krępujące, ale nie pozwól, by wstyd był silniejszy niż troska o własne zdrowie. I jeszcze jedno. Stres. Niewielu mówi o tym, ale przewlekły stres wpływa na układ hormonalny. Podnosi kortyzol, a ten zaburza produkcję testosteronu. Efekt domina. Spada testosteron, rośnie DHT, prostata się powiększa. Wprowadź coś, co cię uspokaja. Medytacja, modlitwa, praca w ogrodzie, rozmowy z bliskimi. To nie są fanaberie, to biochemia. Usiądź wygodnie. To, co powiem teraz, nie jest spektakularne. Nie będzie magicznego przepisu. Ale jeśli chcesz żyć bez cewnika, bez bólu, bez wstydu, posłuchaj. Tygodniowy plan działania. Co, kiedy i jak. Każdy mężczyzna po 60 roku życia powinien mieć swój plan ochrony prostaty. Nie musi być skomplikowany, ale musi być konsekwentny. Oto przykład. Dieta dzienna, fundament. Śniadanie. Owsianka z siemieniem lnianym i orzechami włoskimi. To szklanka zielonej herbaty. Kwasy omega-3 plus lignany, działanie przeciwzapalne.
Drugie śniadanie. 1 jabłko, 10 nasion dyni. Obiad. Ryba, łosoś, makrela plus brokuły gotowane na parze z oliwą. Kasza gryczana, niski indeks glikemiczny. Zupa, krem z pomidorów. Kolacja. Sałatka z rukoli, pestek dyni, awokado i jajka, herbata z pokrzywy lub rumianku. Ruch. Codzienna dawka aktywacji. 30 minut marszu szybkim krokiem. Ćwiczenia miednicy. 10 powtórzeń 3 krak dziennie. Rozciąganie bioder i lędźwi. 5 minut przed snem. Ćwiczenia mięśni dna miednicy poprawiają przepływ moczu, wzmacniają kontrolę nad pęcherzem. To nie ćwiczenia dla kobiet, to twoja tarcza. Odpoczynek, regeneracja hormonów, 7-8 godzin snu, zero alkoholu przed snem, ograniczenie ekranów po godzinie 20. W nocy organizm reguluje testosteron. Jeśli śpisz źle, prostata cierpi. A co jeśli jesteś sam? Wielu moich pacjentów nie ma dziś żony. Część mieszka samotnie, część została wdowcami. I wiem, co myślisz, nie mam dla kogo. Ale powiem ci coś ważnego. Masz dla kogo? Dla siebie. Twoje ciało zasługuje na to, by o nie dbać. Nawet jeśli nikt nie gotuje ci obiadu. Nawet jeśli nikt nie przypomina ci o piciu wody. Niech ten film będzie dla ciebie przypomnieniem. Weź kartkę. Zapisz 3 rzeczy, które dziś zmienisz. Zjadasz brokuła. Idziesz na 20-minutowy spacer. Wieczorem wyłączysz telefon o 21 i położysz się wcześniej. Małe rzeczy, ale właśnie od nich zaczyna się wielka zmiana. Jak rozpoznać stan zapalny prostaty? To nie to samo, co zwykły przerost. Zapalenie może być bakteryjne, ostre lub przewlekłe, niebakteryjne, na tle autoimmunologicznym lub idiopatycznym. Objawy: ból krocza, dolnej części pleców, jąder, pieczenie przy oddawaniu moczu, częste oddawanie moczu małymi porcjami, zmęczenie, drażliwość. Badania, które warto wykonać. Badanie moczu, obecność leukocytów bakterii, posiew moczu, CRP stan zapalny, PSA, jeśli podniesione, ale bez guza, możliwe zapalenie. W leczeniu antybiotyki, ale też dieta przeciwzapalna, brokuły, kurkuma, czosnek, zielona herbata. I ostatnia rzecz. Mężczyźni wstydzą się rozmawiać. Ale wiesz co, nie wstydź się. Twoje zdrowie to nie temat tabu. Nie jesteś mniej męski, jeśli mówisz o prostacie. Jesteś bardziej odważny niż wielu, bo dbasz o siebie, zanim będzie za późno. Słowo od lekarza. Mam na imię Barbara. Jestem lekarzem. Od ponad 30 lat rozmawiam z mężczyznami. Widziałam cierpienie, które zaczynało się od przemilczanego objawu. Widziałam łzy, które pojawiały się dopiero, gdy było już za późno. Ale widziałam też siłę. Widziałam mężczyzn, którzy mimo wieku, mimo zmęczenia, potrafili zawalczyć o siebie. Dzisiaj mówię do ciebie, zacznij od brokuła, ale nie kończ na nim. Zacznij od tego filmu, ale nie kończ na oglądaniu. Co możesz zrobić teraz?
Umów się na kontrolę prostaty, nawet jeśli nic ci nie dolega. Napisz w komentarzu, co już robisz dla swojego zdrowia albo czego się boisz. Udostępnij ten film komuś, kto milczy, ale potrzebuje go najbardziej. I jeśli chcesz więcej filmów, które nie mówią bajek, zasubskrybuj mój kanał. Tutaj zawsze znajdziesz prawdę. Dziękuję, że jesteś. I pamiętaj, prostata nie krzyczy, ale wysyła sygnały. Naucz się je słyszeć.